Czy otaczasz się ludzką pleśnią? Tym terminem określam osoby, które powodują swoim towarzystwem i swoją obecnością, że zamiast wzrastać, upadasz. Doskonale wiesz, na czym polega działanie pleśni. Obserwujesz nieraz pewnie, kiedy owoce bądź warzywa są wręcz infekowane od tego jednego, które jest po prostu zepsute. I dokładnie tak samo działają ludzie. Więc jeżeli masz w swoim otoczeniu dużo osób, które powodują, że czujesz się coraz gorzej, że mówią one rzeczy, których ty nie chcesz słyszeć albo od których czujesz się źle, to to jest pierwszy sygnał, że powinieneś zmienić swoje środowisko i zmienić swoje otoczenie. Bo tylko jeżeli będziesz przebywał w otoczeniu osób, które sprawiają, że chcesz wzrastać, że chcesz latać, że podłapują Twoje idee i mówią tak, zrób to, to jest świetny pomysł, wesprzemy Cię w tym. Tylko wtedy jesteś w stanie rozwinąć skrzydła. Jeżeli natomiast otaczasz się osobami, które podkopują Twoje pomysły albo po prostu marudzą, przynoszą Ci złe wieści ze świata, powodują, że wewnętrznie czujesz, że coś jest nie okej, czujesz niepokój, to znaczy, że to jest złe środowisko, w którym nie powinieneś się obracać. I teraz co zrobić, jeżeli tym środowiskiem jest Twoja najbliższa rodzina albo najbliżsi przyjaciele? No cóż, mówi się, że rodziny się nie wybiera. Trzeba to zaakceptować, ale być świadomym, że takie rzeczy się dzieją i realnie na to wpływać. W jaki sposób? Po prostu mówiąc, słuchaj, nie chcę o tym rozmawiać, słuchaj, nie chcę tego słuchać, czy możemy teraz porozmawiać o czymś innym, albo po prostu sprytnie zmieniać temat. Pamiętaj, że to, co do siebie dopuszczasz, zależy od Ciebie i to Ty możesz wybierać, w jakim towarzystwie się obracasz. Więc świadomie wybieraj osoby, z kim spędzasz czas. Więc jeżeli już podejmiesz decyzję o tym, żeby ograniczyć czas spędzony z osobami, które właśnie infekują Ciebie swoim negatywizmem, swoją toksycznością często, to wybieraj osoby, z którymi możesz spędzić czas, które są pozytywne, które napędzają Cię do działania, które podejmują Twoje pomysły, które popierają je i mówią tak, wiem, że możesz to zrobić. Więc jeżeli na początku nie możesz otoczyć się nimi fizycznie, ponieważ po prostu nie masz takich znajomości, to szukaj tych osób, szukaj ich w internecie, osób, które są pozytywne. Czytaj o tych osobach albo też nawiązuj z nimi relacje, czy to na LinkedInie, czy to na Instagramie. Po prostu szukaj podobnych osób do siebie, od których chcesz się inspirować. Pamiętaj, że to Ty masz stuprocentowy wpływ na to, z kim spędzasz swój czas. Więc jeżeli poczujesz, że są jakieś osoby, które bardzo destrukcyjnie wpływają na Ciebie, poczujesz wewnętrzny niepokój, bądź strach, bądź niechęć, bądź poczujesz się gorzej energetycznie, to jest bardzo możliwe, że to jest właśnie ta ludzka pleśń, że to jest właśnie człowiek, który jest wampirem energetycznym, który świadomie bądź nieświadomie, ale powoduje, że Twoja energia spada, że on z nią On ją z ciebie wysysa. Bądź tego właśnie świadom i nie pozwól na to, przygotuj się na to, w jaki sposób możesz sam wybierać, z kim spędzać czas, jak przekierowywać tematy rozmów na to, żeby one nie wysysały z ciebie energii. A jeżeli masz na to jakieś własne pomysły, to oczywiście daj znać w komentarzu.